A, to tylko zwykła rzeźba.
Ty, ty, to może trzeba iść przeczytać całą książkę, żeby lepiej ogarnąć temat. A, a, a wcale nie mówię tak, bo strasznie chcę ją przeczytać.
Jesteśmy tak blisko. Mojej mamy nie ma już dziesięć lat. Nie chcę czekać, a głupia rzeźba nie stanie mi na drodze.
Co zrobiłaś?
Yo, Frankie! Co tam?
Ach, biegam sobie z Totosiem. Próbuję coś sobie przypomnieć.
Jakieś wspomnienia?
Może być otwarty tylko podczas pełnego zaćmienia księżyca, gdy jest Rada Potworów i są wszystkie talizmany. W innym razie otwarcie portalu może wywołać światową katastrofę.
<gasps> Otwarcie portalu może wywołać światową katastrofę!
No to było dość słabe.
A Clawdeen może chcieć to zrobić, żeby znaleźć mamę. Co toż? Do nogi! No chodź, Deuce!
Hmm, to pewnie labirynt, o którym czytałem w książce. W książce, czytania której nie miałem nawet szansy dokończyć.
O, chyba powinniśmy wrócić do biblioteki i skończyć tę książkę, a później tu wrócimy. O! A dużo później.
A, a, o nie, jesteśmy blisko. Mama pewnie zostawiła mi wisior, żebym znalazła tę szkołę. No a teraz nareszcie wiem, jak możemy ją odnaleźć.
Ach, okej. Moim zdaniem spotkania rodzinne są potworzaste. Chyba mamy do pokonania labirynt, Minot. O! A jeśli zrobimy to mega szybko, będę wam potworzaście wdzięczna.
Frankie, Cleo, tędy! Już biegniemy!
Biegnę, Draculauro! Ej, nie wyglądasz na młodszego brata.
No bo wiesz, ja jestem starszy, ponieważ mam szesnaście lat. Czas płynie tam inaczej. Jest tam dużo strasznych bestii, a jakoś udało ci się ściągnąć i mnie, i tego dzielka tutaj. Z opowieści mamy wiem, że to miejsce to straszyceum. Od wielu lat próbowaliśmy z mamą się tutaj dostać, więc dzięki, chyba.
Słuchaj, nie czaję, czemu zmyślasz historyjkę o mojej mamie, ale...
E?
Jesteś moim bratem. Musimy go jakoś powstrzymać, ale później masz mi wszystko opowiedzieć, okej?
Jeżeli przeżyjemy? Jasne.
Aha! Jak udaje jej się tak mnie zwodzić?
Macie jakiś trop, wiedźmy?
Ja nic nie mam.
Wciąż szukam!
Nie, odbiór.
Nie, odbiór.
Może pora odpuścić.
O! Nie, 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 nie. Nie, kiedy wiedźma zagraża straszyceum. Bez obaw, nie poddam się, dopóki jej nie znajdę.
Panie Drakulo! Chcę zdradzić wiedźmowy sekret!
Eliksir, księga czarów, energetyczne ruchy ręką.
Niech wszystko pokryje kurz, a problem niech zniknie już!
I teraz zniknęła? Toralei Stripe właśnie użyła magii. Widziałem na własne oczy.
Widzę ją. Toralei, nigdy bym cię o to nie podejrzewała. Jesteś wiedźmą?
Co? Nie! To nie ja! Przysięgam!
Złapałam cię na gorącym uczynku, a za karę wylatujesz. Proszę za mną.
Jak to mówi młodzież? Przybij piąteczkę, ziomalko.
Tato, Toralei nie jest wiedźmą. Ja nią jestem.
Ale jesteś wzorową uczennicą, no i córką Pyft. Zawsze przestrzegasz reguł i...
Cały czas chodziło o mnie. To ja uprawiałam magię. Eliksir należał do mnie i lubię fang.